W XVII wieku najwyższa władza w państwie angielskim leżała w rękach królów, którzy od czasów średniowiecza powoli, acz skrupulatnie zwiększali swoją władzę oraz wpływy, jednocześnie starając się zmarginalizować rolę parlamentu, który istniał od czasów późnego średniowiecza. Na początku XVII wieku władzę w Anglii przejęła nowa dynastia Stuartów, dotychczasowych królów Szkocji, którzy teraz panowali również w Anglii. W roku 1625 na tron Anglii wstąpił drugi z kolei król z tej dynastii, Karol I Stuart, który dążył do ustanowienia w Anglii monarchii absolutnej na wzór tej, która zapanowała we Francji, starając się ograniczyć rolę parlamentu, a ostatecznie zlikwidować go. To jednak spowodowało sprzeciw ze strony bogatego mieszczaństwa angielskiego, które w tamtym okresie tworzyło nową grupę społeczną znaną jako Nowa Szlachta, która czerpała swoje zyski nie tylko z majątków ziemskich, tak jak stare rody arystokratyczne, ale również z szybko rozwijającego się w Anglii przemysłu, takiego jak górnictwo, metalurgia czy sukiennictwo. Na czele nowej szlachty stanął Oliver Cromwell, który podobnie jak inni członkowie tej grupy społecznej starali się uzyskać większą władzę oraz wpływy w angielskim rządzie za pośrednictwem parlamentu, więc absolutystyczne dążenia Karola Stuarta kolidowały z ich interesami. Do tego wszystkiego dochodził również konflikt o charakterze religijnym, gdyż król Anglii oraz stare rody arystokratyczne były zwolennikami kościoła anglikańskiego, podczas gdy parlamentarzyści z nowej szlachty byli w większości wyznawcami nauk Jana Kalwina. To ostatecznie w roku 1642 doprowadziło do tego, że nowa szlachta wypowiedziała posłuszeństwo królowi, co zaowocowało trwającą 3 lata wojną domową w Anglii, która trwała od 1642 do 1645 roku. Po jednej stronie stanęli parlamentarzyści kierowani przez m.in. Olivera Cromwella, którzy dążyli do zachowania autorytetu parlamentu, a po drugiej stronie stanęli rojaliści lojalni wobec Karola Stuarta i którzy składali się głównie z przedstawicieli starych angielskich rodów szlacheckich. Ta trwająca 3 lata wojna zakończyła się ostatecznie zwycięstwem parlamentarzystów, którzy odnieśli decydujące zwycięstwo w bitwie pod Naseby w roku 1645, która przypieczętowała ich triumf w tym konflikcie. Niedługo po zakończeniu wojny Karol I Stuart dostał się do niewoli parlamentarzystów, którzy 4 lata później osądzili i skazali króla na karę śmierci pod zarzutem bycia tyranem, zdrajcą i wrogiem ludu. Wyrok został wykonany na początku 1649 roku i Karol I Stuart jest pierwszym, a zarazem jedynym królem Anglii, który został obalony i stracony przez własnych poddanych. Po śmierci Karola I Stuarta dynastia Stuartów została na pewien czas odsunięta od władzy. Monarchia w Anglii została obalona, a w jej miejsce ustanowiono Republikę Angielską, w której najwyższą władzę sprawował parlament w roli władzy ustawodawczej oraz Rada Stanu stanowiąca rząd i władzę wykonawczą w tym nowym państwie. Jednak z upływem czasu coraz większe wpływy w państwie zaczął uzyskiwać Oliver Cromwell i jego zwolennicy. Już w roku 1649 udało mu się zjednać poparcie armii oraz większej części społeczeństwa po udanej kampanii zmierzającej do podbicia Irlandii, a następnie całej Szkocji, dzięki czemu w roku 1653 ostatecznie zlikwidował on parlament i Radę Stanu, ustanawiając się jedynym najwyższym władcą Republiki Angielskiej, sprawując rządy pod tytułem Lorda Protektora. Jego w zasadzie dyktatorskie rządy trwały nieprzerwanie do jego śmierci w roku 1658. Mimo ustanowienia dyktatorskich rządów, Oliver Cromwell dał się jednak poznać jako zdolny polityk, dyplomata, administrator i zarządca państwowy. Za jego panowania w Anglii przywrócono ład i porządek społeczny. Rozpoczęto rozbudowę gospodarki oraz floty handlowej, dzięki czemu Anglia za jego panowania szybko stała się międzynarodową potęgą handlową dzięki szybko rozwijającej się flocie, która na długie lata miała ustanowić hegemonię Anglii na morzach i oceanach.
Po śmierci Olivera Cromwella parlament został przywrócony i ostatecznie w roku 1660 podjął on decyzję o przywróceniu monarchii w kraju. Dynastia Stuartów odzyskała władzę, a na nowego króla wybrano syna Karola I Stuarta, Karola II. Po nim zaś władzę przejął jego młodszy brat, Jakub II Stuart, który jednak nie cieszył się w społeczeństwie zbyt dużą popularnością z powodu swojej wiary. Był on bowiem gorliwym katolikiem i chciał m.in. przywrócić wiarę katolicką w Anglii, obalając wszelkie wyznania protestanckie z kościołem anglikańskim na czele. To w konsekwencji doprowadziło do tego, że w roku 1688 został on obalony przez parlament, a władzę w jego miejsce przejął ówczesny władca Holandii Wilhelm III Orański, który ostatecznie w roku 1689 przy współpracy z parlamentem uchwalił Deklarację Praw Narodu Angielskiego, który na zawsze ukształtował charakter ustroju politycznego obowiązujący w państwie angielskim. Od tego momentu najwyższą władzę w państwie miał sprawować parlament, który decydował o uchwalaniu nowych praw, podatków, decydował o polityce wewnętrznej i zagranicznej. Miał on stanowić główny organ władzy ustawodawczej. Władzę wykonawczą miał sprawować rząd, który miał wcielać w życie wszystkie ustawy podjęte przez parlament. Prócz tego ustanowiono niezależne sądownictwo, a władza króla została mocno ograniczona i do końca XVII wieku stała się ona czysto reprezentacyjna. Innymi słowy, Deklaracja Praw Narodu Angielskiego ukształtowała ostatecznie charakter ustroju politycznego w Anglii, jaką była monarchia parlamentarna, która istnieje w państwie angielskim do dnia dzisiejszego. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.